Z balticbhp.pl, odcinek numer 22. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy skupili się bardziej na moich nogach niż na mojej twarzy. Jak widzicie, miałem mały wypadek. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować buty od Engelbert Strauss model Tripoli. Jest to but S1 z metalowym podnoskiem. Skoro już siedzę na ziemi, widzicie podeszwy, podeszwa antypoślizgowa w klasie SRA, czyli zapewnią Wam bezpieczeństwo nawet na wilgotnej powierzchni. Przyjrzyjmy się tym butom jeszcze lepiej. Fajna, fajna, mało powiedziane, bardzo fajna, fajny design tych butów. Wyglądają w ogóle jak buty na co dzień. Zobaczcie, ja mam na sobie zwykłe cywilne dżinsy. Chowam języki z logiem Straussa i no kurczę, no mogę iść w nich wszędzie, nie wyrzucą mnie z żadnego miejsca, bo wyglądają jak zwykłe sportowe buty. Naprawdę są super fajne. I do tego jeszcze są bardzo wygodne. Nie są może za lekkie, 590 gram, waga jednego buta w rozmiarze 43, ale myślę, że są wyglądem nadrabiają. Powiem tak, fajny język, zaszyty aż za trzecią szlufkę, dzięki czemu woda plus jakiś piasek, pył i inne rzeczy nie będą się dostawały do środka buta. Dzięki zastosowaniu tkaniny softshell, co będzie tutaj, o, teraz myślę będzie dobrze widać. Tkaniny softshell, ten but jest cały wodoodporny i wiatroodporny. Zobaczcie, teraz na tym przybliżeniu widać świetnie design tego buta. Jest naprawdę fantastyczny. Jak dla mnie świetny but na co dzień i świetny but do pracy. Wysiadacie z samochodu, wsiadacie do, nie wiem, do maszyny, do koparki, do innego ciężkiego sprzętu i pracujecie sobie jak w normalnych butach. Są bardzo, bardzo miękkie dzięki tej zastosowaniu tej fajnej, fajnej podeszwy. I tak jak widać, tak jak mówiłem tutaj o tym języku, but jest super fajny, super, super wygodny. Fajnie, gdyby producent pomyślał jeszcze o zapięciu boa w tych butach. Myślę, że to by było już dopełnienie wszystkiego. Jak dla nas model Tripoli to jest piątka z plusem lub w skali od 1 do 10 mocne, naprawdę mocne, mocne 9. Jeżeli podobają Wam się te buty, możecie tu pod spodem, pod tym filmikiem obejrzeć sobie pod linkiem inne zdjęcia, poczytać trochę więcej o specyfikacji tego buta, bo ja nie byłem w stanie wszystkiego tutaj ująć. Obserwujcie nasze media społecznościowe, obserwujcie to, co robimy na YouTube. Tak jak obiecaliśmy, codziennie będziemy Wam prezentować produkty, codziennie jakieś nowe marki. A tymczasem dzięki bardzo, oglądajcie nasz kanał na YouTube. Pozdrawiamy, trzymajcie się, cześć!